Bardzo zimno. Ale jeżeli rano, zimną noc, wynagradzają takie widoki, to spokojnie można przeżyć i zresztą warto. To jest pięknie. Poranek też był mega, mega zimny, ale tylko wyszło słońce i od razu zrobiło się gorąco. Może nie gorąco, ale dużo cieplej. Była nagła bardzo zmiana temperatury. Dobra, ogarniamy Majdan.
Внимание! Говорит Москва. Слушайте Москву.
Hej, hej, drogi widzu! Kliknij tutaj i włącz napisy. Zostawiam za sobą miejsce, gdzie obozowałem. Pamiętajcie, w takim stanie, w, ta w którym je zostaliście. Nie zostawiajcie śmieci. O, czyściutko, nie ma śladu. I ruszam do przodu. Jak pomyślałem, że dojdę tam za załom, zobaczę, czy tam są jakieś ciekawe widoki. Po południu powinienem być w Ałmatach. Zrobię jakieś zakupy i będę uciekał na wschód. Bo prawda jest taka, że góry tu są piękne, ale bardzo turystyczne. A przede mną Kirgistan, który cały jest w takich górach i one turystyczne już nie są. Są dzikie. Wbiłem się dużo wyżej. Zjem sobie tutaj śniadanko. Widoki są świetne. Ostatni odcinek to już był stricte wspinaczka, znaczy włączyłem napęd na cztery koła. Znaczy nogi i ręce. Gdyby nie ten plecak, to byłoby dużo łatwiej. Ale niestety całe swoje prawie trzymiesięczne życie noszę na plecach. I to trochę waży i utrudnia i odciąga w tył. I tak no, pokażę tutaj panów robotników, którzy wczoraj ze mną sobie wieczorem gadali. I dzisiaj się pytają, czy przeżyłem, czy nie zamarzłem.
Привет.
No.
Привет, Польше. От Kazakhstana.
Польша, привет.
Jakimi sprzętami tu w góry mogą wjechać, żeby pracować? No to odpowiedź brzmi, oczywiście sprzętami radzieckiej produkcji. To jest ciężarówka. Miałem nagły, awaryjny telefon, że tak powiem, zaufania z Polski. Bo co się okazuje? No otóż mam taki plan z Kazachstanu przekroczyć granicę do Kirgistanu. A dzisiaj o godzinie dziesiątej, czyli dwie godziny temu, był zamach bombowy, terrorystyczny zamach bombowy w stolicy Kirgistanu.
Więc generalnie to robi się ciekawie. Ciekawie, nieciekawie, no trzeba będzie na siebie uważać. Tym razem przynajmniej udało mi się złapać taką, która nie ma reklam, więc we wszystkie strony będzie widok. Będzie widok we wszystkie strony. Wylądowałem znowu w Ałmaty. Temperatura jest na szczęście dużo bardziej znośna. Idę przed siebie, tam będzie park z jakimiś fontannami. Może tam przysiądę. Po drodze znalazł się supermarket, więc zrobiłem zakupy. Duży, tani supermarket, więc kupiłem sobie taki uzbecki chleb. On długo może wytrzymać. No i znalazłem nawet dżem w takim zakręcanym pojemniku, nie w słoiku, tylko w takim plastikowej tubce. Więc świetny wynalazek. Musiałem przejść przez park, tego, o którym mówiłem. No i tak doszedłem do środka i tak, po jednej stronie na środku parku mamy piękną cerkiew, do której zaraz pójdę, a po drugiej stronie monumentalne, ogromne coś z wiecznym ogniem, oczywiście wybudowane za czasów Rosji Radzieckiej, pomniki Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, bo jakże nie. I wielki napis, wielka sława tam zmarłym, ram pam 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 w wojnach za swobodę i niezawisłość rodzin. Mamy oczywiście wieczny ogień. Tam dalej mamy oczywiście lata Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, czyli tysiąc dziewięćset czterdziesty jeden do tysiąc dziewięćset czterdziesty pięć. A no i oczywiście Aleja Sław Miast Bohaterów. Oczywiście klasycznie Moskwa, Leningrad, Kijów, Mińsk, Wołgograd, Smoleńsk, Murmańsk, Twierdza Brzeska, Sewastopol, Odessa, Noworosyjsk, Kiercz i Tuła. No, w żaden sposób nie jest to zaskakujące. W sumie to wygląda to dokładnie tak samo jak we wszystkich innych miastach byłego Związku Radzieckiego. Tak, i pomnik Wielka Rosja, a nigdy nie da odbić Moskwy. Generalnie to takie pomniki jak u nas zdemontowano.
Czy zrobiono dobrze, czy źle? Nie wiem, no pomnik jest pomnikiem. Tak, ja teraz mój ton jest dosyć negatywny, ale to tylko dlatego, że widziałem takich już dziesiątki. Nie jest to dla mnie w żaden sposób zaskakujące. Dużo ciekawsza dla mnie będzie cerkiew. Zmierzając do cerkwi, warto poruszyć temat, że w teorii w Kazachstanie proporcje wiary między prawosławiem a islamem są w miarę zrównoważone, bo to jest pięćdziesiąt procent islam, czterdzieści procent prawosławie. Ale jednak rozłożenie tych ludzi nie jest zrównoważone, ponieważ tam, gdzie Kazachstan graniczy z Rosją, czyli na północy, północnym zachodzie, tam dominuje prawosławie oczywiście. A tu na południu tego prawosławia jest bardzo, bardzo, bardzo mało. Chociaż taka cerkiew też raz na pewien czas się zdarzy. O! Co by nie mówić o kwestii wiary, to cerkwie same w sobie są piękne. Koniki, dorożka, cerkiew i kurde, człowiek się czuje jak w carskiej Rosji. Na odchodnym, wychodząc z parku Wiecznej Sławy Gierojów, dwie puszki, puszki, czyli armaty. Znalazł się sierp i młot, tego już nie mogli zdemontować. <laughs> Wojna ojczyźniana. Proste. Dobra. Hech. W tym mieście zbudowali nawet miniaturkę. Zgadnijcie czego? Czego miniaturkę można było zbudować w Ałmacie? No co jest tak bardzo kazachskie? Akurat ja wieży Eiffla to się tutaj nie spodziewałem. Wbiłem ukraść trochę prądu. Znalazłem też Wi-Fi. No i jak tylko jeden z Kazachów, ten młody, którego spotkałem w Astanie, jak tylko zobaczył, że jestem online, to od razu do mnie napisał: Jezu, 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 jesteś w Ałmaty? To odpisałem mu, że no tak, jestem, ale generalnie to mam plan wyjechać za miasto dzisiaj i zrobić namiot. Na co on powiedział, że nie, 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 nigdzie nie wyjeżdżasz, za dwie godziny masz być tam i tam i przyjedziemy autem po ciebie i jedziemy, słuchaj, będziesz nocował, wszystko, kolację dostaniesz. Dzięki temu zaproszeniu mam niepowtarzalną okazję zobaczyć Ałmaty by night. <laughs> A jak wiadomo, każde miasto po zmroku zmienia swoje oblicze. Tak, to akurat gościnność Kazachów jest niewyobrażalnie ogromna. Tak, niewyobrażalnie ogromna. Jeszcze tak przypomniało mi się, że wtedy, kiedy pod Astaną mnie zaprosili na czaj, To tam potem, jak jedliśmy obiad, to tak mimochodem gospodarz zapytał, czy nie chce uprawiać seksu z jego żoną. Zapytał o to dokładnie takim samym tonem, jak wcześniej pytał się o to, czy nie chce dolewki herbaty. Dla nich to jest normalne. I gdybym się zgodził, to po prostu by mi... zaprowadziliby mnie do pokoju. Słońce zachodzi, a na ulicę wychodzi młodzież. Kazachstan. To właśnie tu zderza się dzika, nieposkromiona natura. Nieprzebyte stepy, na których jest niemożliwy ukrop. Niewyobrażalnie wysokie góry, w których jest zimno i śnieg leży przez cały rok. Ścierają się tutaj z nowoczesnymi miastami. No przynajmniej tymi głównymi, no bo w sumie te dwa duże, duże miasta, mówię, w których byłem, czyli Astana i teraz Ałmaty, zdecydowanie kontrastują z tą naturą. Tak, po prostu stoi sobie babeczka. Zrobiona ze stali, czy z żelaza. No w sensie to wygląda jak stal, a jest napisane, że jest żelazna. Przynajmniej nazywa się żelazno coś tam. I gdybyście mieli wybierać, gdzie macie pojechać na takie imprezowe wakacje, znaczy, no wieczorem do klubu, czy coś w ten deseń, no do miasta, w którym wieczorem coś się dzieje, i wybieralibyście między Astaną a Ałmatami, to jednak zdecydowanie w Astanie wieczorem dzieje się więcej. No więc tak, yy, podebrała mnie już ekipa tutaj, u której będę nocował.
Yo, hello people.
O, skażcie jak wasze zawody w kamerze.
My name is Sam.
My name is Lova.
I tak lecimy do nich, druga część ekipy poszła po piwo. Zapowiada się ciekawy wieczór. Więc wbiliśmy na chatę. Wykąpany, czysty, pliki się kopiują, a my będziemy pić.
Казахстанский император. Что, давайте, ребята, выпьем, выпьем за Мартина с приездом в Алмату.
Порошковый это нахуй. Давай.
Спасибо. Давай, Marcin. Сегодня, кстати, праздник.
Да, день Конституции сегодня.
Independent Day. Today is Independent Day of Kazakhstan.
Вау.
Сегодня, тридцатое августа.
Вова, налей, пожалуйста.
<laughs> Пиздец, двумя руками. Не уж. Национальное блюдо называется бич-пакет.
Bitch pakiet!
Не гони!
Без бармак.
Роллтон.
Без бармак.
Без барма.
Без бармак. Без translator. Five fingers.
Национальная еда, короче.
Ты говорит, на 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 на, короче.
Мартин, у вас есть такое понятие насвай?
Я говорю, не, я говорю, путешествую.
Здесь наркотик насвай.
Да, такая.
Na swaj. Ja nie znam.
Нет у них такого, гонишь, что ли?
A что это?
Сейчас покажем, Чики-чики.
Что это?
Вау, бизнес.
А?
Есть!
Marcin собирается в Есык. Э, На казахском это будет Есык Корган. Есык — это означает двери. Там нашли первого золотого человека.
Говори туда.
Туда пойдем.
Э, Всего по Казахстану нашли три золотых человека.
Туда, заебал.
Они полностью, доспехи были из золота, из
Золото.
Ага.
чистого золота. Нашли троих. Двоих нашли там, в Исыке.
Эй, завязывай. Бірақ қашанда қасында достары қазақтар болса.
Что казахи воинственный народ, слышал? Воины.
Ну?
Слышал?
Ну? И что?
Что воевали с джунгарами. Э, было казахское государство.
Ага.
Казахстан основали, да, ханство.
Ханство.
В этом году пятьсот пятьдесят лет основанию казахстанского, казахского ханства. Основали казахское государство Жанибек и Керей.
Угу.
И э, территория, то есть обоснованной территории Казахстана раньше не было.
No man. No man. From Kazakhstan.
Вот Узбекистан, это территория Казахстана была раньше.
Угу.
Вот,
Да?
Казахи — это кочевое, кочевники.
Угу, угу, знаю.
Это был казахи кочевали вот э, летом, они э, на западе, на севере Казахстана, вот, где Урал, Новосибирск, вот там
Жайлау. Жайлау.
Ага.
э, пасли скот. Зимой возвращались сюда, потому что тут тепло зимой.
Да.
И был такой переломный момент, когда джунгары начали нападать на наши земли, хотели захватить их.
Ну. Угу.
И казахи противостояли, каждое поражение казахи проигрывали джунгарам.
Каждое сражение, блин. <laughs> Ты что-то пьян, похоже.
Да, каждое, сра... каждое сражение проигрывали, было поражение. Казахи подразделялись на три жуза. Есть младший жуз, старший жуз и средний жуз.
Угу.
Территория, где мы выросли, Уральск, это территория младшего, младшего жуза.
Ага.
То есть младший жуз из трех, из трех жузов это самый воинственный народ.
Кшижис.
И был такой переломный момент, когда джунгары напали, наши проиграли.
Все тихо.
Когда была последняя битва, наши проигрывали в меньшинстве.
Ага.
По количеству людей нас было очень мало. Их было тысячу, наших было триста.
Угу.
В предпоследней битве.
Угу.
Наши выиграли эту битву. И наш хан Абулхаир, хан младшего жуза, сделал такой вывод, что надо присоединиться, попросить помощи у российского, у Российской империи,
Угу. Ага.
Руси, ебать.
у Екатерины второй. Наш хан отправил туда своего посола,
А тогда князи были.
Посла.
посла, чтобы подписать письмо, чтобы они нам помогли.
Угу. Угу.
Это был тысяча семьсот тридцать первый год, когда Казахстан присоединился к
Там были, тогда были императоры, князи, сука.
Князи.
России. Потом время пришло к революции.
Ага.
Это тысяча девятьсот семнадцатый год, тысяча девятьсот девятнадцатый год была
Угу.
Ленин, все дела.
революция. Да, коммунизм пришел.
Русские наши друзья, Russian our friends.
Угу.
Вот.
В, в этот момент э, казахи жили богатыми очень. Был скот, корова, лошади очень, баранов очень много было, все жили богато.
Угу.
Россия пришла, начали отбирать, начали просить налоги за землю, все отобрали, и всю элиту, которая была у казахов, все баи, все знатоки, которые знающие люди, это, например, вот как э, Ахмед Байтурсынов у нас был.
Угу.
Вот э, те люди, которые боролись за независимость Казахстана, чтобы обратно отделиться от России, они всех уничтожили, всех убили, расстреляли.
Репрессия кровавая.
Да, репрессия была. В тот момент погибло очень много казахов, и население казахов стало очень маленьким.
Угу.
И уш, ушла, да, вся элита Казахстана, они все ушли.
И многие умерли с голода.
То есть остались все, кто пасли скот, то есть наши деды, прадеды, то есть не знающие вообще историю, там письменность не знали, которые. Получается, когда была революция, мы вошли в Советский Союз, обосновался Советский Союз, и мы являемся частью Советского Союза.
Угу. Да.
Как вы.
Да, мы боролись за независимость Казахстана, но это у нас получилось э, только в девяносто первом году.
Ну?
шестнадцатого декабря мы, Казахстан получил независимость после развала Советского Союза. После развала мы взяли независимость, и уже вот в этом году двадцать пять лет, как Казахстан независимое государство.
Угу. Да. И сегодня.
Сегодня День независимости.
Ну то.
Нет, сегодня День Конституции. Казахи вообще в период Второй мировой войны, когда с Гитлером воевали, Советский Союз, сделали очень большой вклад, чтобы выиграть эту войну.
Угу. Угу. Угу.
Сейчас я, я тебе скажу, почему началась война. Есть такая, как сказать тебе, полулегенда,
Теория.
Угу.
полуреальность. Есть э, Тамерлан.
Теория, короче.
Знаешь такой, да?
Тамерлан, что это?
Правитель. Как Аттила.
Не знаю.
Завоевал территорию Европы. Э, у нас у казахов называют его Амир Темир, Хромой Тимур.
Угу.
Он когда родился, у него в руке был клочок э, крови,
Амир Тимур.
Угу.
когда родился. Вот он был правителем, э, и вот если ты поедешь через
Не мир, а эмир.
Амир.
Туркестан, если обратно в Польшу поедешь, там есть э, мавзолей Ходжа Ахмеда Ясауи.
Угу.
Ходжа, Ходжа Ахмед Ясауи — это внук пророка Мухаммеда.
Угу.
Он является одним из распространителей ислама на территории Казахстана, вот, э, на территории Азии,
Угу. Угу.
Терроризм спроси.
Сред-, Средней Азии.
Понял, понял.
И вот этот э, Амир Тимур, Хромой Тимур, построил мавзолей в честь него в Туркестане.
Угу.
И вот э, насчет Второй мировой войны, когда Вторая мировая война началась, были раскопки. Раскопки.
Ну-ну-ну.
Он похоронен э, в Самарканде, в Узбекистане, Хромой Тимур. Э, исследователи, историки Советского Союза приехали в Узбекистан на раскопки, чтобы открыть его могилу.
Угу.
Они открыли его могилу двадцать первого июня открыли.
Вова.
Mhm.
двадцать второго июня началась война. Вторая мировая. Э, началась война, и с первых чисел вот до сорок третьего года э, солдаты Гитлера дошли до Волгограда.
Mhm. Mhm. Да-да-да. Я там хочу быть.
Дошли до туда, они уже завоевали, дошли до Kazachstanu уже почти.
Mhm.
В сорок третьем году один из ученых сказал, что их предупредили старики-старейшины, что нельзя вскрывать, надо обратно его похоронить, а тело его забрали в Москву.
Mhm.
А, это хромого Тимура, Амир Тимура.
Понял, понял.
И они обратились с официальным письмом к Сталину, чтобы его обратно захоронить.
Какая-то теория завязана.
Mhm.
Его обратно захоронили в сорок третьем году, и обратно пошло обратно наступление. С Волгограда обратно, и пошло завоевание обратно земель, и наши обратно завоевали и пришли к победе. Его обратно захоронили, как положено, закопали землю, и наши
Wow.
Как
Wow.
выиграли войну.
положено там.
Wow.
Это, конечно, официально не говорится, но это было так, в народе так говорят. Что был такой переломный момент.
Wow. No, tak w skrócie to generalnie gdy Wielka Wojna Ojczyźniana zaczęła się w dzień po tym, jak odkryli tutejszego ziomka.
Да? Ой, ёпта.
<laughs>
Myślałem, że po wypiciu piwa i długiej rozmowie udamy się spać. Jednak nic bardziej mylnego. Otóż Kazachowie swój Dzień Konstytucji świętują bardzo hucznie. Ich kultura jest odmienna od naszej. Podczas gdy my skupiamy się raczej na umartwianiu i wspominaniu byłych zdarzeń, oni wychodzą na miasto się bawić, spożywać alkohol, machać flagami i cieszyć się z okazji konstytucji. Oszczędzę wam alkoholowych ekscesów i przejdę do poranka. Ważne jest to, że z imprez wróciliśmy o siódmej rano.
Chłopaki mnie wzięli na nocny rajd po klubach Ałmaty. I teraz trochę wczorajsi, dla nas jeszcze dzisiejsi. Jedzemy i jemy kazachskie jedzenie. O. Ścieżka, którą szedłem, okazało się, że po prostu jest ścieżką kozic górskich. Tylko zdałem sobie z tego sprawę trochę za późno. Miałem moment, w którym myślałem, że nie dożyję.